Rzeczywiście bardzo dużo pośród tych ludzi, którzy tworzyli ten ruch ósmego marca, było ludzi żydowskiego pochodzenia. To można powiedzieć, że Kuroń podał tym partyjnym antysemitom piłkę do strzału.
W tym czasie partii w siłę rośnie grupa tak zwanych partyzantów. To grupa związana z Mieczysławem Moczarem, ministrem bezpieczeństwa. Można ich określić jako komunistycznych narodowców, grających na patriotycznych nastrojach i powszechnym szacunku dla wojska. Krytykują jednocześnie wpływy Żydów w partii.
I to była ideologia partyzantów. Kombatancka, odwołująca się do rzekomo jedności narodów w walce z okupantem, tego udziału A L u i A K, które to razem walczyły z okupantem i teraz razem mają budować kraj w takim wojskowym porządku. Tu by trzeba różne, tu się różne problemy tych dyskusji, które się wtedy toczyły, ale to, to sobie oczywiście darujemy. I to jest ten plan ideologiczny, w którym, jak każdy nacjonalizm potrzebuje wroga, a Związek Radziecki nim być nie mógł z przyczyn zasadniczych. No a wróg musi być zewnętrzny. I zarazem dobrze, żeby był wewnętrzny, Żyd się do tego świetnie nadawał. Pod tymi hasłami mogli wyrzucić starych raz, że antypolscy i antynarodowi. Dwa, że w dodatku Żydzi, bo o tym, kto jest Żydem, decyduję ja, powiedział ktoś z hitlerowskich dygnitarzy. I to idealnie oddaje tą istotę tej ideologii.